Siemano, siemano, a dzisiaj Ci pokażę, jak tanio się ubrać na jesień, czyli jak przykładowo sobie kupić takie Jordany czwóreczki za stówkę. Tak, bucik odbija, normalnie wszystko odbija. Jakościowo jest dobry, ja już w nim, w nich sam chodziłem, jak możecie zobaczyć. Trochę są zabrudzone, naprawdę są wygodne. Przy- Jeszcze taka kurteczka North Face za sto dwadzieścia ziko. Polecam Wam z tą kurtką obejrzeć poprzednie moje filmy, bo robiłem testy, że jest wodoodporna i wszystko i sto dwadzieścia złotych kosztowała. Dobra, wejdziecie sobie pod YouTube'em i pod Instagramem w linka, to Ci się wyświetli moje Linktree. Polecam się tu zarejestrować dla kuponów. Zjeżdżamy w dół, szukamy rzeczy, które nas interesują. Tu macie przykładowo kurtkę North Face'a, właśnie tą, macie takie kolory. No ale tutaj macie przykładowo właśnie te Jordany czwóreczki za stówkę. Szukacie sobie ich, wchodzimy, wybieramy sobie kolorystykę, która nas interesuje. To oczywiście lepsze, na przykład taka jest droższa, ta jest droższa, widzicie. No ale większość się trzyma właśnie w granicach stu dwunastu złotych. Co, wybieramy kolorystykę, wybieramy sobie rozmiar, klikamy sobie tutaj i klikamy sobie Buy Now. To jest naprawdę proste. Z wszystkim tak robimy tutaj na tej stronce. W, praktycznie jest tak samo wszędzie. No zobaczcie, po trzech dniach dostaniecie takie zdjęcia sobie w profilu. No i zobaczcie, mo- mogę sobie zobaczyć, czy się rozmiar zgadza. Dostanę faktyczne zdjęcia butów, które mi przyszły. No i co, możecie sobie je wysłać do Polski. A jeśli coś się nie zgadza lub po prostu odwidziało Wam się i nie chcecie już tych butów, naprawdę z niewiadomej przyczyny, tu będziecie mieli napis taki, żeby sobie po prostu zwrócić to. Możecie sobie zwrócić, dostaniecie całą kwotę z powrotem na konto, więc nie musicie się bać. E, no i co, ja tego już tutaj nie mam, bo to sobie wysłałem do Polski i w tym momencie tego akurat nie mogę zwrócić. Będę mógł to zwrócić dopiero, jak mi przyjdą. No ale naprawdę mogę potwierdzić, że rzeczy są jakościowo serio naprawdę fajne. Takie właśnie mówię, Air Force'y za siedem dyszek. Zobaczcie, jakie są zajebiste wykonane. Zajebiste wykonanie jest. Szwy są wszystko równo wyszyte. No ale już bez przedłużania. Obejrzyj sobie na spokojnie, co tam jest na tej stronce. Możesz sobie coś wybrać. Możesz poczekać. Dzięki i cześć.